Siemaneczko, wiem, że wyszły nowe wyzwania z dziewiątego tygodnia, zaraz wam pokażę, jak wykonać te questy. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na kanale oraz łapki w górę. I jednym z questów tego tygodnia to zbierz latające kręgi w kurzących kominach. Zaraz wam pokażę, gdzie one się znajdują i jak to wykonać. Dobra, pierwszy z okręgów, słuchajcie, znajduje się tutaj przed nami. Jeden z pięciu, musimy pięć znaleźć w tym tygodniu, więc jeden już znalazłem. Pokażę wam wszystkie lokacje, dobra? Drugi znajduje się zaraz tutaj. Trzecie kółko znajduje się tutaj. Dwa ostatnie kółeczka, te, które będziemy szukać, znajdują się w budynkach. Jeden znajduje się tutaj w tym budynku. Od razu jak wejdziecie drzwiami, budujecie sobie tu schodki i macie ten czwarty krąg. No i teraz słuchajcie, ostatni piąty znajduje się w budynku, tym tutaj budynku przede mną. O, w tym budyneczku. Tu też mieliście, na, ty, na tym też mieliście jeden, jeden z tych okręgów. Jak tutaj wyjdziecie, to on, zobaczcie, on zaraz jest tutaj. On nie jest ukryty, więc łatwo, łatwo go, łatwo go znaleźć. W ten sposób wykonujecie łatwo questa. dwadzieścia pięć tysięcy expa. Zaraz widzimy się na filmie z najwyższym szczytem oraz najniższym miejscem na mapie, na którym trzeba zatańczyć. Do zobaczenia. Hej! Mam nadzieję, że pomogłem wam z wykonaniem tego questu. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!